Kim był Stefan Wyszyński? Kardynał Stefan Wyszyński był polskim duchowym, biskupem diecezjalnym lubelskim, arcybiskupem metropolitą gnieźnieńskim i warszawskim oraz prymasem Polski. Urodził się 3 sierpnia 1901 roku o godzinie 3 rano w Zuzeli nad Bugiem. Napisał wiele książek, np. Czas to miłość, Pro Memoria, Dla pamięci, Wszystko postawiłem na Maryję oraz Zapiski więzienne. Zmarł 28 maja 1981 roku o godzinie 4:40. W sierpniu obchodziłby swoje 80. urodziny. Po jego śmierci trwała trzydniowa żałoba narodowa. Najprawdopodobniej zmarł na nowotwór.
Młodość. Urodził się 3 sierpnia 1901 roku w Zuzeli nad Bugiem. Był drugim dzieckiem Stanisława i Juliany Wyszyńskich. Gdy jego matka urodziła kolejne dziecko, zmarła. Miała 33 lata. Chodził do gimnazjum imienia Wojciecha Górskiego w Warszawie, lecz przerwał naukę, ponieważ został odcięty przez wschodni front wojny. W 1913 roku w Andrzejowie przyjął sakrament bierzmowania od biskupa płockiego Juliana Nowowiejskiego. Gdy zdał maturę, wstąpił do Wyższego Seminarium Duchownego we Włocławku.
Dlaczego poświęcił życie Bogu? Od najmłodszych lat Stefan Wyszyński był przekonany, że chce służyć Bogu. Przyjął on sakramenty bierzmowania z rąk biskupa płockiego Juliana Nowogrodzkiego. Sam wspomina to zaś tak. W kościele w Andrzejewie w roku 1913 przyjąłem sakrament bierzmowania z rąk biskupa, późniejszego męczennika, ówczesnego biskupa płockiego Juliana Nowowiejskiego. Spotkanie małego chłopca z dostojnym biskupem wywarło na mnie potężne i niezapomniane wrażenie. Po zdaniu matury wstąpił on do Wyższego Seminarium Duchowego we Włocławku.
Dlaczego zasłużył na tytuł? No właśnie, dlaczego? Połączmy te dwie rzeczy. Bycie jednym z najwybitniejszych kardynałów Polski i obchody tysiąclecia chrztu Polski. W końcu sam rozpoczął dziewięcioletnie przygotowania do tego milenium. Nawet Jan Paweł II podczas pierwszej papieskiej pielgrzymki do Polski nazwał Wyszyńskiego prymasem tysiąclecia. Proces beatyfikacji prymasa Stefana Wyszyńskiego rozpoczął się w Warszawie 29 maja 1989 roku. Od tego momentu przysługuje mu tytuł Sługi Bożego. Odbyło się 289 sesji, w ramach których przesłuchano 59 świadków życia prymasa. Słuchając ich, nie mieliśmy wątpliwości, że Wyszyński to człowiek wielki.
Jak brzmiały jego nauki? Najważniejszą rzeczą była godność człowieka. Bez niej nie da się niczego zbudować, gdyż jest ona jednym z fundamentów naszego świata. Nie pomożemy światu, jeżeli nie wierzymy w siebie. A im bardziej jesteśmy siebie pewni, tym więcej zdziałamy. W pierwszym rozdziale każdego traktatu pokojowego powinien być jeden najważniejszy warunek – uwierzyć w wielkość człowieka. Często o tym zapominamy. Z poprzednim trzeba na pewno powiązać prawa, jakie nam przysługują. Nam, wolnym ludziom. Nasze prawa są fundamentem sprawiedliwości. Gdy ich zabraknie, nastaje chaos. Gdy w 1950 roku podpisano porozumienie z rządem komunistycznym, myślano, że obydwie strony będą kierowały się dobrem człowieka. Mylono się. Ludzie ze starymi nałogami nie odnowią ojczyzny.
Czego uczą nas teraz? Kardynał Wyszyński nauczył nas, żeby walczyć o każdego człowieka i o każdą słuszną sprawę. Dzięki ludziom takim jak kardynał Wyszyński, świat i Polska stają się lepsze. Jego nauki dają nam siłę i pozwalają na zrozumienie miłosierdzia. Pokazał nam, że nawet w mrocznych czasach może być promyk nadziei. Każdy Polak, nie tylko katolik, powinien znać nauki kardynała Wyszyńskiego. Są one cennym źródłem wiedzy i sposobów na przekazywanie miłosierdzia. Pokazują, że warto poświęcić się, by służyć ludziom i Bogu. Na koniec należy powiedzieć o tym, że Sejm ustanowił rok 2021 rokiem kardynała Stefana Wyszyńskiego. Pragnę z radością zakomunikować, że Ojciec Święty Franciszek zadecydował, iż uroczystość beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz Róży Marii Czackiej odbędą się 12 września 2021 roku w Warszawie o godzinie 12, przekazał w komunikacie obecny kardynał. Jest to dowód na to, że pomimo upłynięcia takiego czasu świat nie zapomniał o naukach kardynała Stefana Wyszyńskiego. To dowód na to, że dobro zawsze zwycięża i nigdy nie zostaje zapomniane.